Siemanko wszystkim. Zobaczcie, jak pięknie kwitnie wasabi u mnie. Właśnie robię zbiory. Zerwę sobie trochę kwiatków. Można do kanapki dodać, czy coś takiego jak sałatę. Oczywiście o smaku wasabi, taki lekki, ostry, tak. Nie wiem, jak to nazwać, ten, no wiecie, jak wasabi smakuje. No to zobaczcie właśnie, jak mi pięknie rośnie po zimie wasabi. Mamy koniec marca. Ono już zimą wyłaziło. Było zielone praktycznie. Jeszcze przy przymrozkach. A teraz ładnie zakwitło. Taki szybciutki filmik. Właśnie co do mojego wasabi. Zobaczcie, no pięknie. Ślicznie rośnie. Kwiatki cudowne. Dobra, to na razie. Cześć. Jak się podoba, to subskrybujcie, dajcie łapki. A jeszcze a propos tego wasabi, to mam sadzonki jak coś. Więc jakby ktoś chciał, to się odzywać pod filmem. Dobra, na razie, cześć.